Dzień dobry Pani Iwono, niezwykle miło Panią widzieć.
Dzień dobry.
Piękne kolory ma Pani na sobie.
Dzisiaj ubrałam się pod pomponika, zobacz, idealnie.
Bardzo się z tego powodu cieszę. Pani Iwono, dzisiejszy odcinek otworzyła Paulina Sykut-Jeżyna. Jak ocenia Pani jej zdolności taneczne?
Wiesz co, oczywiście nie, nie ocenialiśmy jej absolutnie na punkty, nawet świadomie, po prostu czerpaliśmy przyjemność z jej pobytu na parkiecie, ale uważam, że świetnie zatańczyła, wiesz, nie zastanawialiśmy się, czy robi błędy, czy nie. Pięknie się zaprezentowała, uśmiechnięta, mało tego, nawet jej to powiedziałam, że ją podziwiam, że za chwilę ma prowadzić program e, o takiej oglądalności. E, Proszę zwrócić uwagę, że Paulina i Krzysztof, oni mają to wszystko na pamięć, nie mają karteczek, nie mają niczego, czyli musi się skupić na tym, co ma powiedzieć, a tu wcześniej musi wejść zatańczyć. Uwierz mi, to jest bardzo trudne, więc wielkie brawa dla niej.
A chciałaby Pani, żeby koło się zatoczyło, tak jak Magda występuje w Tańcu z Gwiazdami, żeby Paulina pojawiła się na parkiecie i dała się ocenić widzom i jurorom?
Wiesz co, mogłaby, ale wiesz co, ja bardzo lubię Paulinę jako prowadzącą, więc nawet nie wiem, czy to ma sens. Jest świetna, jest, ja uwielbiam jej słuchać i uwielbiam ją oglądać.
Pani w ogóle ma e, no, największą wiedzę co do prowadzących i prowadzą... Co do prowadzących!
Tego, tak.
Co do prowadzących, <laughs> jeszcze raz! Pani ma największą wiedzę co do prowadzącego i prowadzącej. Jak Paulina wypada na tle innych prowadzących? Jest najlepszą prowadzącą tego programu?
Ja uważam, że tak. Uważam, że jest najlepsza. Mało tego, z Krzysztofem tworzą tak fantastyczny, wiesz co, duet. Ja uważam, że Krzysztof jest jakby, Krzysztof to już w ogóle jest jakby wpisany w ten format, wiesz. Jego aura to jest po prostu taniec z gwiazdami.
Mhm. Pani Iwono, odpadła pani Grażyna Szapołowska. Jakby pani to skomentowała? Bo pani Grażyna Szapołowska była w środku stawki. To chyba zaskoczenie.
Wiesz co, widocznie troszeczkę es em esów jej zabrakło. Ym, wiesz co, jest mi bardzo szkoda i smutno, ale wiesz też dlaczego? Bo Grażyna to jest niesamowita jakość, klasa, wiesz, wdzięk. Mało tego, naprawdę uważam, że nie do końca jest wykorzystywana y, u nas w Polsce, a chciałabym, żeby wykorzystać ją, żeby się sprzedawała, bo ona była...
No właśnie o tej bierności reżyserów chciałbym porozmawiać. Co pani o niej sądzi?
Tak, bo wiesz, ona, ona y, grała określone role, ale tam jej w drzemie tyle y, różnorodnej energii, że uważam, że jeszcze potrafiłaby odkryć inne barwy. Już nie wiem jakie.
A w jakich barwach chciałaby pani zobaczyć panią Grażynę? Bo ona zawsze była taką seksbombą. Chciałaby pani zobaczyć ją w takiej skromniutkiej roli?
Tak, a ja bym ją chciała zobaczyć jakąś taką szarą myszkę, albo taką, wiesz, wredną kobietę taką, wiesz, z pazurem, z takim.
Mm.
Uważam, że ona to ma w sobie, tylko była tak obsadzana i wiesz, no też nie psioczmy na to, no bo tak jest. Bardzo często się po warunkach.
No ale zaapelujmy do reżyserów, żeby wzięli panią Grażynę.
Zaapelujmy, żeby odnaleźć, bo ma w sobie moim zdaniem bardzo duże pokłady. Gdyby była w Hollywood, może rzeczywiście byłaby tam Na czerwonym dywanie często.
Pani Iwono, trzeci odcinek za nami. Kto pani zdaniem jest najmocniejszym ogniwem tego programu? Bo po trzecim odcinku już można jako tako ocenić.
E, Wiesz co, dzisiaj nam się tak e, wyklarowały. Z facetów to chyba Filip,
A z kobiet? Kto jest najmo- która kobieta jest najmocniejszym ogniwem?
a z kobiet jeszcze trzeba poczekać, aczkolwiek jest Blanka i Maria. Tak patrzę, wiesz, na dzisiejszą tą punktację. Rzeczywiście jedna i druga. No Blanka to, wiesz, jest tańcem. Oczywiście, że nie wszystkie mogą tańce jej pasować. Ta trójeczka mi tak na, wiesz, na szybko, na gorąco e, dzisiaj.
A kto przychodzi pani do głowy jako najsłabsze ogniwo?
Ale na przykład, wiesz, nie wiem, czy Tomasz Wolny też jeszcze nie poszybuje do góry, bo wiesz co, on ma dużo takiego też, takiego dobroci na tym parkiecie, no zobaczymy. Wiesz, to najsłabszy...
Trzymamy kciuki. A najsłabsze ogniwo?
No dzisiaj pokazywaliśmy też, przynajmniej ja pokazałam swoimi notami, na przykład dzisiaj najsłabiej oceniłam Olę, ale wcale nie powiedziałabym, że Ola jest najsłabszym ogniwem.
To kto jest najsłabszym ogniwem pani zdaniem?
Nie ma. Magdę też nie oceniałam wysoko, a też wcale, wiesz co, to jest edycja, że nie ma słabego ogniwa.
I to mi się bardzo podoba. Pani Iwono, zrobiła pani wszystkie edycje Tańca z Gwiazdami.
<laughs> No.
Czy miała pani w ogóle kryzys? Albo takie jakieś lekkie wypalenie zawodowe? Bo no, czasem tak się zdarza, jak się non-stop robi to samo. Czy coś takiego panią spotkało?
Wiesz co, bardzo często nad tym się zastanawiam, czy przyjdzie taki moment, że na przykład powiem nie, że nie chcę, że stop, że mam dosyć. Wiesz co, ja nie wiem, to są tak e, ciągle nowe emocje. E, mało tego, ja mam wrażenie, że ja, wiesz, co edycji się odnawiam. To jak wampir, wampir, który pije nową krew i jest nowym człowiekiem, <laughs> nowym człowiekiem, nowym wampirem.
Mhm.
Coś takiego się dzieje, że przychodzi nowa edycja, już wydaje mi się, że niczym mnie nikt nie zaskoczy, że już wszystko jest... Nie, ja cały czas siedzę na tych przysłowiowych szpilkach na tym krześle, ale to mnie bardzo cieszy. Myślę, że wiesz co, chyba główny powód, że taniec to moje życie i to moja pasja. To nie jest odcinanie kuponów, to nie jest nudzenie, chociaż e, miewałam, wiesz co, takie e, momenty, może nie znudzenia, ale wypalenia, kiedy uczyłam tańczyć, wiesz, ale jak wiesz, uczysz po dwanaście czternaście godzin dziennie, to może przyjść taki moment, że jesteś zmęczony.
Mhm. Ale w jurorowaniu w Tańcu z Gwiazdami nic takiego nie miało miejsca.
Nie, nie, nigdy, nie.
Dla mnie, dla mnie, dla mnie pani jest legendą tego programu.
Jakoś nie dopuszczam nawet tej myśli. Jestem zwarta i gotowa.
Czy czuje się pani jako legenda i pozycjonuje się pani jako legenda?
Jak miło.
Zdaje sobie z tego sprawę?
Wiesz co, nie, nie zdaję do końca, chociaż ostatnio było mi bardzo miło, kiedy ktoś e, zapytał e, na temat innego programu e, i odpowiedź miała: czarną mambą w naszym programie jest i tam padały e, imiona, nazwiska.
Mhm.
I podobało mi się to, że ta czarna mamba stała się już takim, takim przysłowiem, takim zwrotem.
No tak, ale nie czuje się pani tą legendą?
Tak.
Dlaczego pani się nie czuje? To ta skromność pani wrodzona nie pozwala pani na to, czy, czy jak? No bo nie jedna by chodziła tu z piórkami nastroszonymi.
Nie, wiesz co, też nie jestem, nie jestem tak strasznie skromna, bo mam wrażenie, że jestem, fakt, że ja jestem po prostu sobą, uwierz mi.
Mhm.
Ja na co dzień nie obrastam w piórka, ja nie mieszkam w luksusach, ja nie otaczam się luksusami. E, Żyję, nawet śmiem twierdzić, jak na siebie, zresztą z mężem razem. Żyjemy dosyć skromnie i dosyć normalnie, ale nie dlatego teraz nie ubolewam nad tym, że ja się, wiesz, tak bardzo chcę gdzieś zmieniać. Nam takie życie pasuje. Rodzina, przyjaciele, znajomi. Kiedyś usłyszałam od koleżanki, no gdybym ja była na twoim miejscu, to mi by już palma odbiła, a tobie ciągle nie. I to chyba najpiękniejszy komplement, jaki usłyszałam.
To pani Iwonko, ostatnie pytanie. Co pani sądzi o dużych różnicach wieku w związku, na przykład pięćdziesiąt lat? Co pani sądzi o takiej różnicy wieku?
Uuu, <laughs> duża, ale dajmy ludziom żyć, bo to są ich życia, ich sprawy, e, ich...
Czyli nie odważy się pani tego skrytykować, ani tego pochwalić?
Ale ja nie krytykuję, nie, ja daję wolność wyboru.
Mhm. W żaden sposób nie zabiera pani głosu w tym temacie.
Nie, ja daję wolność wyboru ludziom. Jeżeli ktoś chce żyć z osobą, która jest pięćdziesiąt lat młodsza lub starsza, to jest jej wybór, jej prawo. Jak ona się czuje tak w tym dobrze, to ja jej to prawo daję. To nie to, że ja się nie wypowiadam, się wypowiadam.
Mhm.
Ja daję takie prawo, ja żyję jak ja chcę żyć, a niech ta osoba żyje jak ona chce.
Dziękuję pani Iwonko, wszystkiego dobrego.
Czy masz kogoś na myśli?
Nie mam nikogo na myśli, nie, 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 nie.
<laughs> O, okej.
Nie mamy żadnej pary takiej w showbiznesie.
No chyba nie.
Tak podpytałem po prostu, co pani o tym sądzi, bo ja cenię pani zdanie w każdym temacie.
Wiesz co, ja jestem, wiesz co, e, taniec też jest taką dyscypliną, która e, uczyła mnie od zawsze, o takie dawanie. Oczywiście ja mam swój kręgosłup, swoje zasady i moralne i wszystko, natomiast taniec ma dawać nam takie też duże poczucie wolności i też niby tu oceniam w programie, a z drugiej strony w życiu właśnie nie, żeby ludzie robili to, co chcą, więc ja tego im życzę.
Mhm.
Niech każdy robi to, żeby być szczęśliwym.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.